Hej, ja jestem Hacia, dziś gramy w Evade na Robloxie. Ponieważ Klaudia pokazała mi tą grę i jest śmiesznie. <laughs>
Wiem.
Dobra, Klaudia, czekaj. Zaraz tań...
Ja bo chyba coś... O.
Zaraz będziesz tańcowała mi, okej?
Dobra.
A taki labie... Nie, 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 ten, ten drugi taniec, ten, ten, ten drugi taniec, Klaudia.
A, przez ściany nie widzimy potworów tych jakby. No co?
<laughs>
Nie śmiej się tak. Ej, chodź tam do rogu gdzieś.
Co ja zrobiłem?
Chodź za... No latarkę włączyłeś, chodź.
A.
F kliknij, żeby... No dobra, chodź no.
Idę.
Idę.
<laughs>
<laughs>
O Jezu.
Idziemy.
Idziemy. Kocham tą grę.
Kurde, chodź tam do rogu.
Dobra, idę jest. <laughs> Ta, ta muzyka tak się psuje po prostu. I czemu ty masz rękę w swoim ciele?
Nie wiem, pewnie zaraz coś po nas przyjdzie i umrzemy.
A to już nasz problem.
Aj, pa, pa, pa. Spróbuję przez ścianę przejść, jak się da, ale wątpię. A widzisz?
<laughs> Czekaj, śpi, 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 śpi.
Oj.
Śpi, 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 śpi.
Nie mogę tak... Tego nie mogę spać. Zapomniałam, że w tej grze chodzi o, o co innego.
<laughs> Ta co grasz? Grasz to, Klaudia, codziennie, wiesz?
Dwa, dwa, trzy dni dopiero.
Ale codziennie, ciągle, bez przerwy.
Nie ciągle, bo ostatnio grałam w Uno.
Ale często bardzo. Często ba- A. Ty właśnie, bo tu Uno jeszcze jest. Co?
Skalmar mnie goni!
Jaki jest kalmar?
No Skalmar ze SpongeBoba! A jaki inny?
Jak, jak nie... Jak go nie... Freddy Fazbear! Freddy Fazbear!
Nie to, nie to dałam.
<laughs> Umarłem?
Nie będziesz mógł w tej rundzie już być.
<laughs> Jak, jak ty biegniesz szybko w ogóle, Jezu.
No tak, bo kol, bo ja kupuję sobie jakieś piętnaście taku, takiego napoju na jedną grę, bo to moim fajne jest.
Ale Ale cię w ogóle opłaca?
No tak, no bo jak wypijasz jedno, to za przez pięć sekund jesteś mega szybki.
Aha. Respawn, pie, respawn piętnaście robuxów kupuję.
<gasps> Fortnite! Dobra, czekaj.
<laughs> Ej, bo tu moje ciało leży. <laughs> Bo tam były ciała raz.
Hihiha, mnie zabił! Pomóż mi!
Nawet nie wiem, gdzie jesteś.
Jesteś, jestem na końcu mapy.
Nie wiem gdzie!
Blo... Łysy mnie za... A nie, on nie jest łysy, po prostu przez czapkę wygląda łysy. Nara, będę, będę na niego mówić łysy. Łysy mnie wziął.
Gdzie ty jesteś? Żyjesz?
Nie wiem, łysy mnie wziął, żyje. Znaczy jeszcze nie żyje, ale bo mnie leczy.
Łysy cię leczy. A!
Łysy.
Clash Royale mnie goni!
O nie!
Goni mnie król z Clash Royale, nie żyje!
Umarłeś?
Król, król normalnie z Clash Royale mnie goni. Ale powolona.
Nie.
On tam jest! <laughs> Ja. Buhu.
Kurde, za mną teraz jest.
O, tu jesteś. Uciekaj.
No nie idź do mnie, bo ze mną jest hi, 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 ha.
A, to Obama!
No chyba nie, ona jest najgorsza i Skalmar. Skalmar kiedyś całą mapę za ten.
To Obang... Aha, pamiętam! Obanga! Zabierz mnie stąd, proszę.
Czekam.
Tu ciebie jestem.
Ty, bo jak ja mam speeda i użyję tej coli, to co, jak ja będę szybka?
Nie wiem.
Patrz.
<laughs> Ej, to jest!
Kurde.
Jak ty, jak, jak ty nogami w ogóle ruszasz?
Pół mapy tym mogę przebiec. Chciałabym to zobaczyć, ale nie mogę.
Obama!
O, ciebie goni.
Aaa! Ratunku, proszę.
O nie! Idę cię...
Obama mnie ukradł. O, leczą mnie. Dobra, żyję, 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 żyję. Dobra, Klaudia, Klaudia, patrz, Klaudia, patrz na mnie.
Uważaj, bo Obama.
Szybko.
No.
Aaaa!
Wrócę po ciebie.
To król z Clash Royale. To król z Clash Royale.
Czekamy!
<laughs> Jak ona biegnie?
Czekaj.
Ej, a co, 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 co mi zrobiłeś?
No bo chciałam kolę wypić.
Clash Royale, hi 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 ha, hi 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 ha, hi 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 ha.
Idziemy na koniec mapy. Dobra, jesteśmy na końcu mapy.
<laughs>
Ej, bo ja na tym sama jeżdżę, nie ruszam się w ogóle.
Pogoszek.
Nie mogę wyjść!
A! <laughs> Utkłaś?
No dobra. Nie, już nie utkłam.
Ja spadłem. Tak trochę.
Nie wiem czemu, ale tak, po prostu tak na tym jeździłam.
Ja tak trochę, żebym spadł.
Dobra, chodź tutaj.
Nie wiem jak.
Idę kogoś uratować. Przez scho- masz tutaj schody.
Nie, a tu jesteś, dobra. A, Boże, jestem głupi.
Boże. Nie, Slay! Muszę uratować Slay! Bo Slay pisze, że umarła.
No dobrze.
Nie, musimy iść po Slay. Aż tak Slay.
Obama! Obama!
Idę uratować! Będę tam dobra.
Zja... Zjadł mnie engineer gaming, Klaudia.
Nie.
Zjadł mnie engineer gaming, ratunku. <laughs>
Nie, nie mogę cię wziąć, nie wiem czemu.
Jak ty po mnie wziął jakiś... Jak ty po mnie da, mnie kradnie?
Nie wiem.
Czemu tam był inżynier gaming? <laughs>
Ile tam ludzi umiera, zaraz po nas przyjdą.
Co tam się dzieje? Ej, co? Co tam się dzieje takiego?
Nie wiem, ale zostańmy tu lepiej.
Nie wiem, zobacz coś co...
Nie inżynier gaming wszystkich pozabijał.
Ale tam... Kurde. Nie, serio, ale tam ciało leży. Normalnie. Kogoś że ukradł chyba. Artiema. Artioma. Dawaj, hajs za leczenie.
Ja też kogoś ukradłam. Uciekaj!
Unt, unt. Cholera.
O.
Obama!
Idę po ciebie!
Myślałem, że go ominę jakoś.
O Boże, czemu nie mówiłeś, że tam poszedł?
A gdzie miał pójść, jak nie tam?
Nie wiem.
Ja nie chcę do auta. Ja, ja nie chcę cukierków żadnych, mamo.
Mm, nie chcesz?
Mamo, ja nie chcę cukierków.
Do pastawi jakiejś.
Już ktoś nie żyje. Pan Krab!
Szybko! Szybko!
Cholera, to pan Krab jest! Ej, ty ma...
Ja jadę autem!
Ej, ty masz to?
Tak.
O kurde.
Uciekamy!
<laughs> Pan Krab. Tam jest. I Joe Mama.
Ja, ja uciekam. Chodź.
To jest pan, to jest pan Krab i Joe Mama.
Musimy uciekać. A w ogóle to darmową latarkę daje.
Ej, ty no nie głupie.
A to jest powolniejsze, ale co z tego? Ucieknę tym na pewno.
<laughs> No tak.
<laughs> No patrz jak, patrz jak zasuwam. Rider wzywa! A ja mogę, a ja będę tym szybsza?
Uciekam.
Ja będę tym szybsza, patrz.
<laughs> Ej, co jest?
Bo wzięłam tą kolę.
Ej.
Uciekamy!
Ej, Klaudia.
Rider wzywa!
Czy, czy byłbym szybszy, gdybym sobie kupił speeda, speeda i kolę?
I nogi mi się odczepiły, jak tym jeżdżę, patrz.
Klaudia. <laughs> Ej, Klaudia, słuchaj. Czy gdybym Klaudia wziął sobie speeda i kolę, to czy byłbym tym szybszy?
No. Tak.
O kurde, chcę to.
Chyba.
Potrzebuję to kupić teraz.
Spróbuj. To po sześćdziesiąt jedna kosztuje.
Trzeba próbować.
Cześć, sama spróbuję, patrz.
Okej. No to czekaj, no. No.
Dobra, piję. Mm, tylko trochę.
Ale gówno. Ale gówno. Ale tam ginął, Jezu.
Może ostatnia puszka mi została.
Ej, przecież <laughs> skończyło się, jak wchodzę, chciałem pomóc.
Ja umieram i, i, i kupuję więcej tych puszek.
Dwie stu, dwie stówy. To byłaby nawet całkiem niegłupia gra ogólnie na streama. Tak myślę.
Niby tak. Tu Shopee jest!
Serio.
Chodź, Shopee!
Co jest?
Shopee!
<laughs>
Ci się nogi.
<laughs> Ma taniec dupy.
I lepszy.
<laughs> A! Fre Fre Freddy Fazbear.
Kurde.
To Freddy Fazbear. To Fryderyk Fast Chopin.
Ma- Najbardziej podoba mi się Skalmar i Patryk. <gasps> Właśnie, musisz dać Patryka, on ma taką super muzykę.
To jest najstraszniejszy horror w ogóle tej grze.
Jezu, o kibel.
O, kibel.
Dobra, kończąc, bo kibel mnie zafascynował. E, To jest bardzo super horror i gra, a ja bardzo lubię horrory i no, oceniam dziesięć na dziesięć.
I grę. Otworzyłem jakoś dźwignię w ogóle teraz.
O, safe room.
Patrz.
O nie, to się na jakiś czas otwiera, zapomniałam powiedzieć.
Serio!
I przyjdę po ciebie.
Czemu mi nie powiedziałaś tego?
Zapomniałam, dopiero teraz się przypomniałam sobie.
Tak, tak, taki malutki szczególik, naprawdę.
A to jest malutki tylko.
Taki malutki szczególik, taki niepotrzebny.
Idź do safe roomu teraz, bo Freddy Fazbear.